Witam serdecznie, z tej strony Marta Marchaj, fundraiser Fundacji Animus. Zachęcam Państwa do składania 1% swojego podatku na naszą działalność. W tym roku przede wszystkim zbieramy na otwarcie jedynego w powiecie złotoryjskim Centrum Edukacji i Rozwoju dla Dzieci i Młodzieży i dzięki takim firmom właśnie jak Wilk Media, która zajmuje się produkcją filmów reklamowych, będziemy mogli tutaj Państwu przekazać najcenniejszą informację, czyli prośbę o pomoc dla naszych dzieci i młodzieży. Centrum to będzie jedyna, tak jak już wcześniej właśnie wspomniałam, instytucja to będzie świetlica środowiskowa, która będzie otwarta w Złotoryi. Otwarcie planowane jest na drugą połowę tego roku. Przede wszystkim będą to dzieci z tak zwanej ulicy, ale również będą to dzieci zdolne, mądre, które na co dzień nie mają takiej szczególnej opieki swoich rodziców. Także kochani, zapraszamy Was, numer KRS 40 31 55 96. Dziękuję.